Halo, halo, Holm znowu nadaje. D&D, Pieśń i Cisza. Przewodnik dla bardów i łotrzyków. Taka krótka recenzja tej książki. Bardzo fajna książka. Przeważnie dla tych, co grają w D&D, ale też można ją wykorzystywać do innych systemów, lekko przerabiając. Co mi się tu rzuciło w oczy? Po pierwsze, dla graczy D&D super profesje, nowe profesje różnych bardów, złodziei, łotrzyków, jak arcyszpieg i wszystko opisane, tak? Arcyszpieg, mamy tutaj badacz podziemi, mamy tu banita karmazynowego szlaku, zdolności, wszystko, wszystko opisane, tak? Kieł Lord, królewski odkrywca, obrońca sprawiedliwości, postrach czego? Postrach mórz. Postrach mórz to pirat taki. Pirat. Świątynny rabuś. Świątynny rabuś. Wirtuoz. Złodziej. Akrobata. I tam to były te dodatkowe profesje. Przydatne zwłaszcza dla D&D, tak? Bo mamy wszystko rozpisane, tabele i tak dalej. Umiejętności, zdolności, atuty. Następny rozdział. Elementarz truciciela. Wszystko o truciznach. <clears throat> Koszty, stopień trudności. Robimy pułapkę. Wszystko jest opisane, jak tu robić pułapki, tak? Mechanizm spustowy, mechanizm przeładowania, automatyczny przeszukiwania, stopień trudności przeszukiwania, <clears throat> mechanizmy opisane wszystko, tak? Co tu mamy? Unieszkodliwanie mechanizmów, stopień trudności, tak? Pułapki atakujące wręcz, pułapki atakujące na dystans. Wszystkie mamy tu pułapki opisane. I tutaj <clears throat> jak unieszkodliwić pułapkę. To jest akurat też ciekawe. Naprawa i przeładowywanie pułapek. Wariant pomocne pułapki. Proszę. A, pułapka w pułapce. Że można zrobić taką <clears throat> lekką pułapkę, a jak będzie chciał grać, przeskakiwać przez nią, czy cokolwiek innego, wpadnie w tą trudniejszą pułapkę. To jest super. Efekt unieszkodliwiania mechanizmu. Co się stanie <clears throat> przy unieszkodliwianiu, tak? I tu mamy przykłady, tak? 90 przykładów pułapek.
Stopnie trudności. Zobaczcie, ile tu pułapek jest. Ale <clears throat> ja jestem trochę zawiedziony. Są technicznie omówione pułapki, ale brakuje mi opisania ich bardziej dokładnie. Co widzą gracze, jak to wygląda z daleka, jak dokładnie rozbezpieczyć tą pułapkę, tak, żeby wprowadzić klimat. Nie, jest pułapka taka i taka, róbcie co chcecie, tak? Brakuje tu klimatu. Tu same techniczne tylko rzeczy są. Ja bym z chęcią przeczytał <clears throat> o pułapkach, ale tak bardziej rozpisana, że jedna pułapka jest dokładnie opisana, co widzi gracz, jak ją znaleźć, tą pułapkę, jak rozbezpieczyć, co się dzieje po rozbezpieczeniu, co się dzieje po uruchomieniu, wszystko, wszystko, żeby klimat tworzyć jakiś, tak? A nie same techniczne tutaj rzeczy. Nowe sposoby wykorzystywania umiejętności, <clears throat> ukrywanie broni, proszę. Czyli mamy nowe atuty i umiejętności tu złodziei i bardów. Ekwipunek bardów i łotrzyków, opisy instrumentów. Wszystkie opisane są tutaj dodatkowe te ekwipunek, tak? Fletnia pana, fujarka, harmonijka. Tu dla bardów jest i zaraz będzie dla złodziei, tak? A tutaj mamy już dla złodziei garoty różne. To jest garota z zatrzaskiem. Wystarczy zatrzasnąć, puścić i sam się udusi. Kusza z kotwiczką, obciążnik w rękawie. I tu akurat skończyłem czytać. Także ja lecę dalej z czytaniem i zaraz dogram, po przejrzeniu tego wszystkiego, dogram drugą część odcinka. Cięcie. Dobrze, i jestem po cięciu tutaj. Tutaj mamy różną broń dla złodziejaszków, dla przestępców. Proszę, to mi się podoba. Garota z zatrzaskiem. Jeżeli taką garotę z zatrzaskiem weźmiesz, zaciśniesz, to możesz sobie odejść, a przeciwnik sam już się udusi, nie? Także fajne sprawy. Tutaj mamy całe zestawy. Mamy tu <clears throat> specjalne kołnierze, żeby chronią przed tym, przed uduszeniem garotą. Pajączki, różne na długi dystans te przedmioty, Złodziejskie. Zestaw dystansowy, zestaw złodziejski, proszę. Żeby tam pułapka jak się odpali, to żeby złodzieja nie porobiło, tak? <clears throat> Puklerz barykady. To jest fajne. Automatyczna krokownica. Taki bączek nakręcamy, puszczamy i <clears throat> oddaje odgłosy, jakby ktoś szedł, tak? I możemy puścić w którymś kierunku, a sobie za jego plecami tam się poskradać trochę. Także super fajne rzeczy. Przedmioty magiczne, proszę. Dla bardów i złodziei. Śpiewający miecz, puklerz barykady, fiolka eliksiry, fiolka ostatniego tchnienia. Cudowne przedmioty, <clears throat> różne <clears throat> magiczne rzeczy i tak dalej. I <clears throat> tam na końcu, na końcu mamy tu różne te czary dla bardów, czary dla bardów. I mamy tam też organizacje przestępcze dla złodziei, gildie różne, gildie, kolegia bardów. Także dużo tu organizacji różnych opisanych jest. Dobra, <clears throat> taki krótki przegląd tej książki. I teraz tak, dla kogo jest ta książka i czy bym polecał? Według mnie <clears throat> ten podręcznik, ta księga jest przede wszystkim dla tych, co grają w D&D. Bo <clears throat> jeżeli grasz bardem, to masz tu bardzo dużo rozwinięć, bardzo dużo pomysłów. Jeżeli grasz łotrzykiem, masz tu bardzo dużo pomysłów, bardzo dużo profesji i tak dalej. <clears throat> Także to jest podręcznik obowiązkowy dla bardów i dla łotrzyków. Oczywiście też dla mistrzów gry. To, że to jest D&D, to nie ma znaczenia, bo można to przekonwertować sobie na dowolny system. Tutaj nawet myślałem, że to jest doskonały podręcznik do Ostrza w Mroku, bo tam w Ostrzach w Mroku gracie łotrami, tak? I tu macie pełno pomysłów, jak grać łotrem i tak dalej, organizacje przestępcze, wszystko macie tutaj. Także to jest <clears throat> rewelacyjny dodatek i polecam go. Polecam go, zwłaszcza jeżeli ktoś by chciał zagrać na przykład Ostrza w Mroku, bardzo fajnie można rozbudować to. Jeżeli grasz bardem lub łotrzykiem, to jest obowiązkowy podręcznik dla ciebie, tak? Jeżeli jesteś mistrzem gry, prowadzisz barda albo łotrzyka, obowiązkowy podręcznik dla ciebie. Także spokojnie polecam ten podręcznik. Na razie do zobaczenia, zostaw łapę w górę. Aha, podręcznik oczywiście, tak jak wszystkie po recenzji, będą tutaj brały udział w losowaniu dla patronów. Także zerknij tam na Patronite. Zasady takie są inne niż u innych. Nie jest na przykład ten podręcznik do wygrania, tylko najpierw wygrywasz, a później wybierasz nagrodę, którą chcesz. Ja rozpiskę ci daję, co tam jest do wygrania i sam sobie wybierasz nagrodę. Tak, dobra, także na razie, do zobaczenia, bye. Hej, hej!